Cześć, witam Was na moim pierwszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak hodować patyczaki. Patyczaki to zwierzęta polecane dla początkujących. Osiągają do 10 cm długości. U patyczaków płeć można rozpoznać dzięki rogom na głowie. Gdy mają rogi na głowie, to znaczy, że to jest samica, a gdy ich nie mają, to samiec. Codziennie trzeba im spryskiwać ścianki. Jako podłoża można użyć różnych rzeczy, między innymi torfu i papieru toaletowego. Patyczaki składają do 200 jaj. Tak wyglądają. Mają około 5 mm. Jako pokarm dla nich możemy użyć różnych rzeczy, między innymi liści bazylii, truskawki, leszczyny, wiśni, czereśni i innych. Są to bardzo fajne zwierzęta dla początkujących. Wiele nie potrzebują, ale naprawdę mogą zadać wiele przyjemności. Do wystroju terrarium możemy użyć patyków, kory i innych sztucznych roślin. Są to owady należące do rodziny straszyków. Tutaj akurat mam jeszcze niedorosłe patyczaki, ale za niedługo mogą być takie jak ten. Ten niestety już żył bardzo długo, około 2 lat. Niestety zdechł dzisiaj. Patyczaki możemy trzymać w różnych rzeczach. Ja trzymam te w pojemniku plastikowym. Lecz tego dorosłego trzymałem w takim terrarium. Są tu jeszcze nawet suche liście, których jeszcze mu nie posprzątałem. Muszą mieć około 80-90% wilgotności i temperaturę około 20 stopni. Pamiętajcie, że jak będzie wyższa temperatura albo niższa i niższa wilgotność i mniejsza, to będzie mogły patyczaki urywać sobie nogi. Po prostu będą im odpadywały, bo te nogi u patyczaków są bardzo krótkie, ale też przy tym bardzo delikatne. Więc uważajmy, żeby im czasami nogi nie odpadły. Ale te nogi na szczęście odrastają po kilku wylinkach. Ale właśnie pokażę Wam za chwilę te wylinki. Tak oto wygląda wylinka u patyczaka. Do pomiaru wilgotności możemy także użyć również takiego higrometra.
Można go kupić w sklepie internetowym albo w zwykłym sklepie zoologicznym. To są akurat patyczaki mojej siostry, a swoje zaraz Wam pokażę. Moich patyczaków jest około 50, jednak są mniejsze od patyczaków mojej siostry. A tak wygląda moje terrarium. Są tutaj dwie kory i niestety suche liście, które dzisiaj będę musiał wymienić. Jak widzicie, jest tutaj dość dużo tych patyczaków. Jako wentylację możemy użyć gazy lub po prostu zrobić dziurki. Patyczaki mogą się rozmnażać poprzez partogenezę albo płciowo. Gdy samica składa jaja przez partogenezę, zawsze wyklują się z niej samice. Lecz jak będzie samiec miał w tym udział, to będą samce i samice. Takie jajka, jakie Wam wcześniej pokazywałem, trzeba inkubować. Trzeba im zrobić inkubator. Ale jak zrobić inkubator, opowiem Wam w następnym odcinku. Zachęcam do polubienia tego kanału i ustawienia subskrypcji. Dziękuję za oglądanie.